Witam Państwa, jestem Piro, a to rozpakowanie blind bagów Littlest Pet Shop. Teoretycznie wiem, co się w nich znajduje, ponieważ mają one tutaj takie małe literki i na podstawie tego można wiedzieć, co jest w środku. Tu jest na przykład litera P, więc w środku powinna być Zoe. Jeżeli to się sprawdzi, to Wam dam w opisie link do listy tych kodów. Tutaj mamy z kolei literę T. I to powinien być taki różowy kot. No więc zobaczymy, czy to się sprawdzi. Zacznijmy od otwarcia saszetki, gdzie ma być Zoe. Mamy tutaj jakieś ostrzeżenia. A oprócz tego mamy figurkę Zoe, a więc się sprawdziło. Ma ona ruchomą głowę. Weźmy się jej przyjrzyjmy. Tak wygląda z przodu. Ma ona tutaj na włosach narysowane jakieś ozdóbki, takie motylki. Ma żółtą obrożę. I co tu poza tym? Z tyłu głowy ma napis LPS. O, i tu też ciekawa rzecz. Ma ona cutie mark. Właśnie z takim motylkiem, jakie ma na włosach. No, dziwna sprawa. Nie wiem, dlaczego akurat tak to narysowali, a nie inaczej. A od spodu mamy jakieś numery seryjne. A więc tak oto się prezentuje Zoe. Mamy w środku coś jeszcze? Nie. A więc do figurek Littlest Pet Shop nie dodają żadnych kart kolekcjonerskich, jak to jest w przypadku figurek My Little Pony. Otwórzmy teraz drugą saszetkę. A więc tu po raz kolejny ostrzeżenia. I mamy naszą drugą figurkę, również z ruchomą głową. Te figurki mają głowy na stawie kulkowym, dzięki czemu można je nie tylko na boki obracać, ale też trochę góra-dół. No i tak się oto prezentuje kot. Jest on cały różowy. Ma na głowie taką narysowaną żółtą kokardkę. Z tyłu głowy też ma napis LPS. Tak wygląda od spodu. No, całkiem ładna figurka. A więc tak oto się one prezentują. To by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.